Maksymalnie 30 osób może przebywać jednocześnie w tym miejscu, czyli w Zamku Książąt Pomorskich należącym do Muzeum Pomorza Środkowego. Ale najważniejsze jest to, że od teraz można odwiedzać m.in. ten obiekt, czyli Zamek Książąt Pomorskich, inne obiekty Muzeum Pomorza Środkowego, ale także można już pójść do biblioteki czy do galerii. Z instytucji kultury wciąż jeszcze na odmrożenie czekają teatry, czeka filharmonia, czekają inne instytucje kultury, czy też możliwość imprez plenerowych. Ale najważniejsze, że możemy dzisiaj być tutaj w Zamku Książąt Pomorskich i tutaj właśnie będę Państwu opowiadał o tym, co w sieci i trochę już w realu zobaczyć można w najbliższych dniach. Daniel Klusek, zapraszam na kolejne wydanie Magazynu Kulturalnego. W sobotę o godzinie 20 na profilu facebookowym Nowego Teatru zobaczymy kolejny spektakl. Tym razem ten najpierwszy. To Szalona lokomotywa Stanisława Ignacego Witkiewicza w reżyserii Jana Peszka i Michała Zadary. Dlaczego ten spektakl jest wyjątkowy? No bo właśnie nim we wrześniu 2004 roku swoją historię rozpoczął Nowy Teatr w Słupsku. A oprócz tego na profilu facebookowym teatru czytanie online z dobrą energią, czyli dobre historie dla całych rodzin. Na profilu facebookowym Polskiej Filharmonii Sinfonia Baltica można zobaczyć i usłyszeć rozmowę z Rubenem Silvą, dyrektorem Filharmonii, który opowiada o tym, jak z Ameryki Południowej do Polski dotarł, jak wyglądały jego pierwsze lata pobytu i artystycznej działalności w naszym kraju. Jest również moja muzyczna książeczka, czyli edukacja muzyczna dla najmłodszych, którą prowadzi Gabriela Picz, ale jest również sporo muzyki. To m.in. Mazur z Halki Moniuszki grany przez muzyków Słupskiej Filharmonii i koncert Wielcy Artyści Małym Pacjentom, którym to koncertem dyrygował Ruben Silva, a samo wydarzenie odbyło się kilka miesięcy temu. Słupski Ośrodek Kultury na swoim profilu facebookowym od czwartku prezentować będzie wystawę fotografii uczniów słupskiego Drzewniaka. Ale zobaczyć tam można też wystawę po prostu Swołowo, to fotografię Karoliny Krajewskiej. Oprócz tego trwająca już kilka tygodni akcja Zaraź się książką, ale także nauka gry na gitarze. Harce na gitarce te prowadzi Piotr Piasecki i Roman Pawlaczyk to instruktorzy pracowni muzycznej Sokół. Ale oprócz tego też cykl spotkań z teatrem pod hasłem Domowy Teatrzyk. Zostajemy w Słupskim Ośrodku Kultury, ale przenosimy się na YouTube'a. Tam kanał Brygada Sok, a na tym kanale spektakle, między innymi Stara Kobieta wysiaduje i kilka spektakli Teatru Tańca Enza. Ale wracamy na Facebooka, bo tam na profilu Teatru Rondo Monodram Kamili Banasiak Wanda Wasilewska. Tam również cykl spotkań z Wiesławem Dawidczykiem, instruktorem teatralnym Ronda pod hasłem Sztuka Słowa. Tam również domowy teatrzyk, czyli jak zrobić sztukę w dużym pokoju. W Teatrze Lalki Tęcza na profilu facebookowym znaleźć można dużo literatury, między innymi fragmenty książki Pipi Pończoszanka, także Zaklęty Rumak, również Alibaba i 40 rozbójników, czy Niesamowite przygody 10 skarpetek. Ale można tam zobaczyć także lalki z byle czego, czyli sami tworzymy bajkowych bohaterów. Można też sprawdzić, jak wyglądają bajki w wirtualnym Muzeum Lalkarstwa, ale też na widzów czeka osobliwe zdarzenie Komedia dell'arte. Europejska Noc Muzeów, która przypada na 16 dzień maja, to jedno z największych świąt, które jest celebrowane przez muzea na całym kontynencie, również przez Słupskie Muzeum Pomorza Środkowego. Z oczywistych powodów w tym roku to świętowanie jest dużo skromniejsze, jest inne. Na profilu facebookowym Muzeum Pomorza Środkowego można znaleźć dużo informacji o Europejskiej Nocy Muzeów właśnie. Można zobaczyć zdjęcia, relacje fotograficzne z poprzednich edycji tego wydarzenia, ale także można zobaczyć pracowników muzeum, którzy opowiadają o swoich ulubionych muzealnych eksponatach. Również na profilu Muzeum Pomorza Środkowego dowiemy się, czy Witkacy chodził do szkoły, a właściwie dowiemy się, w jaki sposób Witkacy się uczył, bo na pewno nie w szkolnej klasie. Tam także eksponaty, które znajdują się w Zamku Książąt Pomorskich. Między innymi opowieść o tych eksponatach, które zobaczyć można w tej sali, w sali poświęconej dziejom naszego miasta. Ale oprócz tego spichlerz Richtera czy Biały Spichlerz, relacje, reportaże o tych miejscach, gdzie również ze sztuką muzealną można się spotkać. Także cyfrowy wernisaż wystawy W Punkt, którą to wystawę przygotowała młodzież z Zespołu Szkół Technicznych. Są także reportaże o Słupsku tuż powojennym, o osobach, które do powojennego Słupska przyjechały. Także muzealne magazyny w internecie, na Facebooku otwierają się dla zwiedzających i poszczególne obiekty, które w magazynach zwykle czas swój spędzają, można zobaczyć, oraz cytaty z listów Witkacego. Do kogo pisał? O czym pisał? No i przede wszystkim, jak pięknie pisał Stanisław Ignacy Witkiewicz. Do przeczytania na Facebooku Muzeum Pomorza Środkowego. Bałtycka Galeria Sztuki Współczesnej jest już otwarta, dlatego w trzech obiektach: w Galerii Kameralnej, w Baszcie Czarownic, to w Słupsku oraz w Usteckim Centrum Aktywności Twórczej można oglądać wystawę z peryferii. Ale można też zajrzeć na profil facebookowy Bałtyckiej Galerii, bo tam historyczne czwartki, czyli opowieści o tym, co ciekawego sprzed lat wielu w Słupsku i Ustce, także opowieści o historycznych epidemiach. Michał Rzesławski prezentuje swój artystyczny projekt Nie ma na tym świecie zwykłych rzeczy. Są też wystawy sprzed lat kilku i kilkunastu. Jest także sztuka w domu, czyli jak wykonywać zdjęcia, jak się bawić w animację poklatkową, czy tworzyć rzeźby z wosku. Jest też blog. To nowa opowieść Michała Rzesławskiego, która rzuca nowe światło na miejsca, w których mieszkamy. Czy blok to po prostu zbiór mieszkań, czy może dzieło sztuki? O tym na profilu facebookowym Bałtyckiej Galerii Sztuki Współczesnej. Od półtora tygodnia można już zwracać i wypożyczać książki w Miejskiej Bibliotece Publicznej, ale na profilu facebookowym biblioteki znaleźć można linki do książek, do audiobooków darmowych, które też można pobrać i w ten sposób spotkać się z literaturą. Bałtycka Biblioteka Cyfrowa z kolei zachęca do tego, by zobaczyć zbiory, które tam zgromadziła. A tych zbiorów jest mnóstwo, bo to m.in. kroniki festiwali pianistyki polskiej, moda prezentowana sprzed wieków, mapy Pomorza od XVIII wieku, czy starodruki z Akademii Pomorskiej w Słupsku. A jeżeli komuś jeszcze mało, to pocztówki Starego Słupska, czy wirtualne zwiedzanie wieży byłego kościoła pod wezwaniem świętego Mikołaja, w którym to dzisiaj mieści się Miejska Biblioteka Publiczna. To wszystko cyfrowo.
Gościmy dzisiaj w Muzeum Pomorza Środkowego, a gościem magazynu kulturalnego jest Marzenna Mazur, dyrektor Muzeum Pomorza Środkowego. Dzień dobry, pani dyrektor.
Witam serdecznie.
Bardzo się cieszę, że możemy się znowu zobaczyć, a nie tylko usłyszeć. Muzeum jest otwarte, ale reżim zapewniony, obowiązkowy.
Reżim obowiązkowy. Przygotowaliśmy specjalny regulamin, taki był wymóg stawiany również przez Sanepid, uzgodniony ten regulamin jest z naszym słupskim Sanepidem, no, wskazujący na ograniczenia, czyli przede wszystkim ilość osób jest bardzo niewielka, jaka może w danym momencie przebywać w całym obiekcie, również na poszczególnych salach wystawowych obowiązują maski albo właśnie przesłony bezwzględnie dla zwiedzających, których nie mogą zdejmować aż do czasu opuszczenia naszych obiektów i to nie tylko tu w Słupsku, ale również w skansenach w Klukach i w Swołowie.
Bo muzeum całe jest już otwarte.
Jesteśmy otwarci, wszystkie nasze punkty są otwarte, tak jak wspomniałam, mocno ograniczone, ale będziemy starali się zachować, myślę, że też przy wsparciu zwiedzających, zrozumieniu ogromnym zwiedzających te wszystkie reżimy, tak żebyśmy mogli jednak pokazywać te nasze piękne wystawy, nasze piękne przestrzenie i też cieszyć się z obecności zwiedzających, bo te ostatnie półtora miesiąca, kiedy praktycznie byliśmy wyłączeni, może nawet więcej, tak, 2 miesiące, zamknięci dla zwiedzających, bardzo zmieniły też nasze podejście, kiedy czasami jesteśmy zmęczeni tą ilością pracownicy przygotowujący różne zajęcia, że ojej, tych zajęć tyle. A w tej chwili tego brakuje. W tej chwili postawiliśmy też na inną działalność, na tą, na którą zawsze nam brakuje czasu, czyli też porządkowanie magazynów, opisy naszych obiektów, porządkowanie, takie typowa muzealna praca, opracowywanie.
No ale też przeniosło się muzeum do mediów społecznościowych. Czy tak bogato będzie choćby na profilu facebookowym muzeum w przyszłości, jak jest teraz?
Oczywiście, my zawsze mocno angażowaliśmy się również w tej przestrzeni właśnie społecznościowej, wirtualnej i myślę, że nauczyło nas to też umiejętności wyjmowania tych najbardziej interesujących spraw, z którymi możemy się podzielić z naszymi odbiorcami. Także na pewno ten kierunek pozostanie i na naszych stronach muzealnych, na polubionych facebookowych stronach można zobaczyć, tak jak w oddziałach, zwierzątka, które akurat też nam przyszły na świat, które tam spacerują, ale też i filmy, materiały archiwalne, których mamy bardzo, bardzo dużo.
Teatr Władca Lalek na swoim profilu na Facebooku zaprasza do obejrzenia Historii Czerwonego Kapturka. Z kolei Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna Gminy Słupsk na Facebooku prezentuje wystawę Po prostu Swołowo. Tam również bajkowisko online i legendy z gminy Słupsk. Klub Kwadrat Spółdzielni Mieszkaniowej Kolejarz zaprasza do nauki żonglerki na warsztaty artystyczne i ćwiczenia cyrkowe. Jest jeszcze babcia Danuta Laskus-Cielas, która na profilu Babcia czyta dzieciom, czyta opowiadania, ale nie tylko dzieciom. Na koniec zaproszenia muzyczne, bo słupscy twórcy również prezentują się online. Centrum Edukacji Regionalnej, tam zobaczyć można w wykonaniu młodych artystów ze Słupska i regionu Dni, których nie znamy. Tę piosenkę wykonali wspólnie z Krzysztofem Plebankiem, aranżerem. Na YouTubie z kolei Skinny i Could You Trust In Nothing to pierwszy singiel z jego najnowszej płyty Last. Tam również Idź się lecz Ringo Todorowicza, młodego słupskiego wokalisty, ale tam też, czyli na YouTubie, znaleźć można dwa utwory na chóry. Pierwszy to Ojcze Nasz w wykonaniu chórów Akademia Muzyka Słupskiego Oddziału ZNP i młodzieżowego chóru Kantele z pierwszego LO i Dostojno je to utwór, to modlitwa w wykonaniu chóru Akademia Muzyka. Do zobaczenia na YouTubie. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Zostawiam Państwa z wydarzeniami kulturalnymi, które zobaczyć będzie można w najbliższych dniach, a ja już pędzę, żeby szukać tego, o czym opowiem Państwu dokładnie za tydzień. Do zobaczenia.
My regrets, I fear there's nothing more I heavenly, heavenly. I feel there's nothing more ahead of me, and my insane.